Cześć, witam Was na kanale SAGROS. Jak już mogliście zobaczyć, odcinki z użyczeniem Hanwo trochę przyhamowały, ale jest to związane z okresem, który jest aktualnie w rolnictwie i po prostu ciągniki teraz stoją i odpoczywają, a ja przyjechałem do S-Agro spytać, czy macie jakieś nowości.
Dzień dobry, u nas zawsze jest coś nowego, zawsze coś ciekawego. Tutaj dla nas stoi nie czerwony, a bordowy Solis S75 w ofercie limitowanej z ładowaczem wjeżdża na rejony. Mamy tutaj ładowacz, który dotychczas montowaliśmy tylko dla Solisów 90, ale stwierdziliśmy, że Solis 75 też na niego zasługuje. Jest to oferta limitowana i specjalna.
No dobra, nowość nowością, no ale przecież te ciągniki są takie same.
No, nie takie same. Widzisz, różni się kolor. Tutaj mamy ładowacz i diabeł siedzi w szczegółach. Tutaj ten ciągnik z ładowaczem, ten niebieski. I tutaj jaki stoi w takim samym wyposażeniu jest jak ten. I ten, jakbyśmy założyli ładowacz, kosztowałby 169 900 zł netto, a ten, zgadnij ile kosztuje.
Chociaż 10 tysięcy więcej, czyli 179 tysięcy.
To patrz na to. Ten ma ładowacz, kolor limitowany, takie same wyposażenie, 159 900 zł netto.
Ładny. O kurde, 10 tysięcy to już robi robotę.
Zawsze w kieszeni 10 tysięcy nie chodzi ulicą, tak?
No to prawda. Co prawda Solis S75 był już u nas na kanale i dobrze go znamy, ale jakby widz akurat nie znał tego ciągnika, no to fajnie jakbyś coś o nim powiedział.
Nie ma problemu. Co pierwsze wpada w oko, to limitowany kolor bordowy metalik. Można powiedzieć, że czerwony, ale jak przyjrzymy się, jest to właśnie taki premium kolor bordowy. W cenie skrętne super błotniki, ładowacz, tak jak mówiłem, o udźwigu 1600 kg, który wcześniej montowaliśmy tylko dla modeli 60-konnych, 91-konnych, przepraszam. I on również jest w cenie, tak jak powiedziałem. Co w środku? W środku to co w poprzedniej niebieskiej 75, czyli tak, klimatyzacja, siedzenie premium, skrzynia 12x12, wszystko to, co było, to co znamy, bez różnicy.
Bez różnicy. Okej.
Opony 11.2 na 24 z przodu, tył za to 16.9 na 30. Tak jak tu stoi, to jest w cenie. Z tyłu zaś mamy zaczep półautomatyczny,
O, fajna sprawa.
dwie pary wyjść hydraulicznych, zaczep uciągowy dolny i najważniejsze haki CBM, które strasznie ułatwiają robotę. No i, co też ważne, pneumatyka jest w cenie.
I to wszystko na pewno jest w tej cenie?
Na pewno, gwarantuję.
No dobra, wierzę na słowo.
Chcesz zobaczyć w środku, że nie kłamałem? Jak jest super?
No pewnie, ja od razu wchodzę, nie?
Zapraszam, oglądaj do woli.
Dziękuję. O. Od razu podłokietniki, no ale Solis S75 już u nas był, siedziałem w nim. Podłokietniki to to, co w nim lubię. Jest oczywiście klimatyzacja, jest oczywiście radyjko, czyli takie podstawy, które na pewno przydadzą nam się w ciągniku. W środku jest czytelnie i przejrzyście, zresztą zegary są dosyć proste, ale ułatwia to obcowanie z tym ciągnikiem. Myślę, że wszystko że jest w takich standardowych miejscach, ale jest bardziej minimalistyczne. Jest tutaj, nie ma takiego przepychu w dźwigniach jak w niektórych ciągnikach. Myślę, że wszystko jest w miarę proste, jest fajnie, w miarę wykonane, wszystko jest bardzo dobrze spasowane. Nie mam do czego się przyczepić i myślę, że miejsca też jest naprawdę dużo. Zresztą zobaczcie, jak w nim siedzę.
Do czegoś musisz mieć się przyczepić, nie?
Do czegoś? Nie, naprawdę myślę, że jeszcze w tej cenie promocyjnej naprawdę nie wiem, do czego miałbym się przyczepić. Naprawdę, nie w tej cenie. Pan Jakub twierdzi, że są takie same, ale ja wolę i tak sprawdzić, czy przypadkiem nie jest inaczej. Chodźcie. Dobra, także wsiadamy, podłokietniki są. Patrzę tutaj na wszystkie rzeczy z wyposażenia, no i muszę jednak przyznać rację, są takie same. Niczym się dokładnie nie różnią w środku. To, co tygryski lubią najbardziej, posłuchajmy tego potwora. No i dobra, zmieniając trochę scenerię, muszę Wam naprawdę przyznać, że danym ciągnikiem da się wyróżnić na polu. Ma on naprawdę fajną i dużą moc, czyli 76 koni, dużą pojemność prawie 4100 cm3. Dobrze znany nam ładowacz Metalfach o udźwigu 1600 kg.
Teodor, co ty robisz?
I oczywiście jest światło ostrzegawcze. Kogucik na miejscu.
Udźwig podnośnika to od 2,5 do 3000 kg. No i trzeba też wspomnieć o czymś bardzo ważnym, czyli o jego momencie obrotowym, który wynosi 340. Jest to naprawdę wystarczająco i robi robotę w polu. Dobra, a tak przechodząc do podsumowania, to
Solis S75 w kolorze limitowanym bordowym w cenie 159 900 zł netto. Tak jak tu stoi w tym wyposażeniu, co mówiłem, dostępny w naszym każdym punkcie dealerskim lub u nas. Kontakt mamy w opisie. Zapraszamy.
podamy.
Podamy, mam nadzieję, trzymam za słowo. Także się kontaktujcie, oferta limitowana do wyczerpania zapasów. Nie wiem, czy się kiedyś jeszcze powtórzy. Jak na razie Taki jak tu stoi, może trafić w Wasze ręce.
Dzięki wielkie za pokazanie tego fajnego ciągnika.
Nie ma problemu.
Czekam na nowe użyczenie Hanwo, bo nie powiem, nie mogę się już doczekać.
Jak tylko rolnicy będą mieli co robić, na pewno wznowimy pracę.
No to co, na razie. Subskrybujcie kanał. Zuzia, lecisz!
Ja to już dawno subskrybuję i nawet skomentowałam coś.